Projektowanie parametryczne to tak naprawdę ten kolejny, trzeci etap po, po projektowaniu czy po modelowaniu, bo parametryczne to jest związane w gruncie rzeczy z modelowaniem. Dziś traktowane jako najbardziej zaawansowana forma modelowania obiektów w tej wirtualnej przestrzeni komputera. I ta podstawowa rada po, po wielu latach doświadczeń jest taka, że żeby to skutecznie opanować, przede wszystkim trzeba wyznaczyć cel, dla którego to robię. Bo do celu dobiera się środki, tak? A to oznacza wybór konkretnego oprogramowania. Mało tego, nawet łatwiej jest się wtedy po prostu takiego oprogramowania uczyć, jeżeli wiem, po co to robię. I można zada- zaczynać od bardzo prostych, cząstkowych zadań związanych z projektowaniem architektonicznym, czy to dotyczy elewacji, czy jakichś małych form architektury. Należy unikać naśladownictwa, tak, zaczerpniętego z profesora Google, czy z jakichś innych źródeł, a nawet jeżeli, to niech źródłem inspiracji będzie przyroda, opisana matematycznie, przeanalizowana, sprowadzona do jakiejś syntezy i w tym procesie wnioskowania tak naprawdę ułożona w algorytm i przeniesiona do programu komputerowego. Czy to jest taki zestaw reguł, który w gruncie rzeczy projektowaniu towarzyszy od, od, od zawsze, natomiast tutaj w tym parametrycznym to, to słowo parametr jakby brzmi tajemniczo, a w gruncie rzeczy towarzyszy temu zawodowi od, od samego początku, dlatego że sparametryzować, czyli wariantować rozwiązania można było już dawno, tylko zajmowało to o wiele więcej czasu. Dzisiaj natomiast ta parametryzacja umożliwia symulowanie, i to szybkie symulowanie wszelakich w gruncie rzeczy procesów. I to jest, i to jest to, co jest jakby istotą sprawy. Symulowanie i optymalizacja, czyli jeżeli mówimy o parametryzacji w projektowaniu, to mówimy lub myślmy w kategoriach optymalizowania rozwiązań, a nie tylko wybujałych i przewspaniałych form i optymalizacji tych rozwiązań, no bo zawsze jako architekci pełnimy jednak tą służebną rolę, no a globalizacja tak naprawdę no, wymaga tych, tych reguł kooperacji między różnymi branżami, a również potem w procesie realizacji i tak dalej. To jest, to jest taki, to są takie kroki, które dzisiaj jakby z perspektywy czasu momentami wydają się po prostu oczywiste. No, jesteśmy po prostu społeczeństwem informacyjnym i my jako architekci nie tylko, że możemy czy chcemy, ale wyraźnie widać, że się po prostu nieźle wpisujemy w to, w to społeczeństwo wiedzy.